Do kawalerii wstąpić chciałem.
Do kawalerii wstąpić chciałem.
Długo kochanie swoje prosić musiałem.
Długo kochanie swoje prosić musiałem.
Słuchaj, kotku, nie martw się.
Słuchaj, kotku, nie martw się.
Kawalerii wcale nie jest źle.
W kawalerii wcale nie jest źle.
Sokół Śmiglak to jest to.
Sokół Śmiglak to jest to.
Dwóch pilotów obsługuje go.
Dwóch pilotów obsługuje go.